To będzie taki mały stoliczek na e, kawę i herbatę.
A skąd, skąd pomysł?
E, ogólnie chcemy tutaj stworzyć taki mi, mini e, domek. Zebraliśmy materiały typu tam na przykład płyta grzewcza, żelazko i z tego próbujemy zrobić coś takiego domowego. <laughs> Tak.
Jak fajnie. Według mnie to nie będzie stało w ogóle, ale zaraz zobaczymy. Nie no, nie wiemy, wszystko wyjdzie w praniu jeszcze. Zobaczymy. Na razie jesteśmy pełni nadziei, a co będzie, to wyjdzie w trakcie.
Dobra. Próbujemy.
Jeszcze nie.
Dobrze.
Ale weź, ale postaw. Oprzyj się.
Może usiądę.
Może.
Może nie siadam. Tutaj są słabe punkty.
Jeszcze wymaga ulepszeń, prawda? Ale na razie początki są obiecujące.